Jak dzisiaj my, biblijnie wierzący chrześcijanie, powinniśmy postrzegać i rozumieć łaskę Bożą, będąc przyłączony do społeczności Kościoła Chrystusowego? Jakie czynniki mają wpływ na to, że prawda o łasce Bożej jest dzisiaj tematem, który wywołuje tyle emocji, sporów czy nieporozumień między ludźmi? Dzisiejszy temat łaski oprzemy na dwóch wersetach i chyba nie ma tutaj nikogo pośród nas, kto o tych wersetach by nie słyszał, a nie jeden zna te wersety na pamięć. Możemy znaleźć je w liście do Efezjan, możemy tam otworzyć nawet swoje Biblię. List do Efezjan, rozdział 2. Są to wersety od 8 do 9. List do Efezjan, rozdział 2, wersety 8-9. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie jest z was, jest to dar Boga. Nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Aby rozjaśnić nieco dzisiejsze rozważania, na początek chciałbym podać krótką definicję słowa łaska. A brzmi ona tak. Łaska w teologii rozumiana jako dar udzielany człowiekowi przez Boga, a którego przyznanie nie jest związane z żadną zasługą. Łaska może dotyczyć życia duchowego lub materialnego. Co sprawia, że tak krótka i bardzo rzeczowa definicja jest tak bardzo dzisiaj nierozumiana? Jej treść często doprowadza do podziałów i sporów między ludźmi. Przyczyny wypaczonego pojęcia łaski Bożej i błędnego jej zrozumienia należy szukać nigdzie indziej jak w dzisiejszych religiach. Najpopularniejsza w naszym kraju religia katolicka, w której sam niedawno byłem, uważa Bożą łaskę jedynie jako zachętę lub pomoc w ubieganiu się czy staraniu człowieka, aby ten mógł sam podjąć decyzję o przyjęciu lub odrzuceniu Boga do swego serca. Można zrozumieć tu, że łaska niejako stanowi ofertę, którą Bóg okazuje człowiekowi, a ten, złudnie mając wolną wolę, sam decyduje o przyjęciu lub odrzuceniu jej. W takiej sytuacji można tu zrozumieć, że to człowiek wyświadcza łaskę samemu Bogu, bo on sam musi najpierw podjąć decyzję, czy oferta łaski stawiana przed Boga będzie przyjęta lub nie. Religijne fałszywe pojęcie i zrozumienie Bożej woli w kwestii łaski doprowadza do powstania herezji, która mówi o tym, że to człowiek i jego decyzje są kluczowe w kwestii przyjęcia łaski, a Bóg może jedynie tylko pokornie czekać i przyjąć jego postanowienia. Dodatkowo człowiek, będąc w religii, jest nauczony tego, aby przez dobre uczynki czy sakramenty sprawić, aby Bóg, widząc jego usilne starania, mógł na tej podstawie udzielić wszelkich łask.
Widzimy, że jest to kolejna herezja mówiąca o zbawieniu człowieka na podstawie jego uczynków i niestety wielu dzisiaj w to wierzy i gorliwie praktykuje. Drodzy bracia i siostry, zejdźmy teraz na ziemię i zobaczmy, co w kwestii łaski mówi nam Pismo Święte. Biblia pokazuje nam przede wszystkim prawdę o tym, że człowiek mający fizyczne życie cielesne poprzez totalne zniewolenie grzechem jest duchowo martwy przed Bogiem i nie może sam zrobić nic w kwestii przyjęcia Bożej łaski. Jak doszło do tego, że człowiek stał się martwy w obliczu świętego Boga? Jak wyjaśnia ten stan Pismo Święte? Możemy otworzyć nasze Biblię na rozdziale drugim Księgi Rodzaju, to jest na samym początku. To jest rozdział drugi, Księga Rodzaju. Skupimy się teraz na wersetach od 16 do 17. Możemy przeczytać tutaj. I nakazał i rozkazał Pan Bóg człowiekowi: możesz jeść do woli z każdego drzewa ogrodu, ale z drzewa poznania dobra i zła jeść nie będziesz, bo tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz. Dobrze znamy tę historię i wiemy, co było dalej z pierwszymi rodzicami, jak ulegając pokusie, łamiąc Boży nakaz, wspólnie dopuścili się grzechu wobec Wszechmogącego. Wracając do naszego wersetu 17, Pan Bóg wypowiedział istotne dla naszego nauczania słowa, które brzmiały: na pewno umrzesz. Jak dobrze wiemy, słowa, które wypowiedział nasz Pan, nie uśmierciły fizycznie Adama wobec popełnionego grzechu, bowiem ten żył jeszcze 930 lat. Ale w chwili, gdy doszło do złamania zakazu Bożego, pierwsi rodzice stali się natychmiast duchowo martwi przed obliczem naszego Stwórcy. Grzech pierworodny, który pochodzi od pierwszego człowieka, sprawia, że wszyscy ludzie, będąc potomkami Adama, są duchowo martwi przed Bogiem i człowiek bez okazania łaski przez naszego Pana sam z siebie nie jest w stanie doprowadzić do ożywienia duchowej relacji z Bogiem. Biblijnym świadectwem o ludziach umarłych duchowo, których tylko Bóg i Jego łaska może dać ożywienie, są słowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, które znajdziemy w Ewangelii Jana, rozdział 5, werset 21. Cytuję tutaj słowa naszego Pana. Jak bowiem Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak i Syn ożywia tych, których chce. Amen. Dalej apostoł Paweł świadczy o duchowo umarłych i ożywionych dzięki łasce naszego Pana w drugim rozdziale listu do Efezjan, wersety 1 oraz 5. To jest drugi rozdział listu do Efezjan, wersety 1 oraz werset 1 oraz 5.
Możemy tu przeczytać takie słowa. I was ożywił, którzy byliście umarli w upadkach i w grzechach, i to wtedy, gdy byliśmy umarli w grzechach, ożywił nas razem z Chrystusem, gdyż łaską jesteście zbawieni. Były wersety od 1 do 5, tak? Dzisiejsza nauka o łasce wynikająca z fundamentalnych prawd Słowa Bożego, jej poprawne zrozumienie stanowi podstawę do tego, jak my, biblijnie wierzący chrześcijanie, mamy postrzegać Boga i Jego suwerenność. Pierwszą prawdą, o której trzeba wyraźnie powiedzieć, jest to, że wszelka mądrość, wiara czy poprawne zrozumienie biblijnych prawd o Bogu i Jego stworzeniu nie pochodzi od człowieka i też nie jest jego dziełem, ale jest danym nam darem pochodzącym od suwerennego, wszechmogącego Boga. Czytamy o tym w drugim rozdziale listu do Efezjan, werset 8. Drugi rozdział listu do Efezjan, werset 8. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę i to nie jest z was, jest to dar Boga. Dzięki okazanej przez Boga łasce wiary jesteśmy w stanie pojąć i zrozumieć Jego suwerenny, odwieczny plan zbawienia wybranych, których, jak wiemy, wybrał przed założeniem świata, o czym świadczą słowa apostoła Pawła z pierwszego rozdziału listu do Efezjan, werset 4. Możemy tam przeczytać. Jak nas wybrał w Nim przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed Jego obliczem w miłości. Kolejna fundamentalna prawda wynikająca ze Słowa Bożego mówi nam o tym, że nie było, nie ma i nie będzie w nas nic dobrego, co sprawiłoby, że Bóg mógłby na podstawie naszych dobrych uczynków spojrzeć na nas przychylnie i na tej podstawie udzielić nam łaski. Łaski zbawienia, czego dowodem jest werset 9 z drugiego rozdziału listu do Efezjan. Nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił. Boga, jak wiemy, nie interesuje nasze dobre życie, dobre uczynki, czy nasze usilne zabieganie o Jego łaskę. W rozdziale 9 listu do Rzymian, wersety od 15 do 16 czytamy tu. List do Rzymian, rozdział 9, werset 15 do 16. Możemy przeczytać. Mówi bowiem do Mojżesza: zmiłuję się nad kim się zmiłuję, a zlituję się nad kim się zlituję. A więc nie zależy od tego, który chce, ani od tego, który zabiega, ale od Boga, który okazuje miłosierdzie. Biblia oraz nasza rzeczywistość jest bogata w historię ludzi zatwardziałych w grzechu, opornych czy fanatyków religijnych, którzy dzięki łasce okazanej od naszego Pana niemal całkowicie zmieniają swoje życie, stając się oddanymi i wiernymi Bogu, czego dowodem jest Psalm 68, Możemy tam otworzyć nawet swoje Biblię na Psalmie 68, jest to werset 6. I czytamy tam: Bóg samotnym daje dom, więźniów uwalnia z oków, ale oporni mieszkają w suchej ziemi. I właśnie ci najbardziej oporni, często bluźniący Bogu ludzie, stając wobec wcześniej postanowionego przed założeniem świata Bożego planu okazania łaski swoim wybranym, nie są w stanie sprzeciwić się czy odrzucić decyzji Wszechmogącego. Dokładnie znamy historię apostoła Pawła, który wcześniej jako Saul, oddany wiernie swojej religii, wręcz z wściekłością prześladował Kościół Chrystusa. Dalej, jak wiemy, dochodzi do nieoczekiwanego spotkania Saula z Jezusem Chrystusem, o czym możemy przeczytać w 9 rozdziale Dziejów Apostolskich, wersety od 3 do 5. A gdy jadąc zbliżał się do Damaszku, nagle olśniła go światłość z nieba. Upadł na ziemię i usłyszał głos, który mówił do niego: Saulu, Saulu, dlaczego mnie prześladujesz? Wtedy zapytał: Kim jesteś, Panie? A Pan odpowiedział: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Trudno ci wierzgać przeciw ościeniowi. Saul, doświadczając spotkania z Jezusem, absolutnie i bez sprzeciwu poddaje się działaniu Jego łaski, czego dowodem są dalsze biblijne historie związane już z apostołem Pawłem. Bóg, którego znamy z Biblii, jest Bogiem wszechmocnym, wszechpotężnym, jest Panem, który całkowicie panuje nad swoim dziełem stworzenia. Dlatego żadne stworzenie nie jest w stanie przeciwstawić się działaniu swego Stwórcy, który jest jednych przeznacza ku zbawieniu, a innych ku potępieniu. O czym mówi nam rozdział 9 listu do Rzymian. Są to wersety od 21 do 23. To jest list do Rzymian, rozdział 9, wersety od 21 do 23. Cytuję. Czy garncarz nie ma władzy nad gliną, żeby z tej samej bryły zrobić jedno naczynie do użytku zaszczytnego, a drugie do niezaszczytnego? A cóż, jeśli Bóg, chcąc okazać gniew i dać poznać swoją moc, znosił wielkiej cierpliwości naczynia gniewu przygotowane na zniszczenie, i żeby dać poznać bogactwo swojej chwały na naczyniach miłosierdzia, które wcześniej przygotował ku chwale. Drodzy bracia i siostry, Chwała i dziękczynienie niech będzie naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, który dzięki swojej łasce powołał nas, usynowił i przyłączył do Kościoła, którego jest głową. Dzięki łasce wiary danej od naszego Pana wspólnie, niezłomnie trwajmy w naukach apostolskich, a przez modlitwy uwielbiajmy Chrystusa za okazaną łaskę życia wiecznego, które mamy dzięki Jego męczeńskiej śmierci na krzyżu Golgoty. Niech będzie uwielbiony nasz Pan Jezus Chrystus, teraz i na wieki. Amen. Amen. Amen.